W ramach strategii rozwoju Gdańska do dwa tysiące piętnastego roku i programu operacyjnego numer trzynaście Gdańsk Morze Turystycznych Atrakcji zaplanowano realizację projektu Program Ożywienia Dróg Wodnych w Gdańsku, którego zadaniem jest przekształcenie terenów przy szlakach wodnych w tereny rekreacyjne. Jego celem jest uatrakcyjnienie miejskich dróg wodnych, wznowienie komunikacji wodnej oraz organizacja imprez turystyczno-sportowych na wodzie. Projekt Program Ożywienia Dróg Wodnych w Gdańsku oznacza aktywizację rzek dla potrzeb wodniaków, modernizację nabrzeży i udostępnianie brzegów rzek spacerowiczom i wodniakom, uruchomienie linii tramwaju wodnego, budowę przystani dla małych jednostek pływających, jachtów i kajaków, budowę pochylni do wodowania jednostek, zabudowę brzegów pomostami cumowniczymi oraz dostosowanie ciągów pieszych dla potrzeb osób niepełnosprawnych. Prace związane z aktywizacją gdańskich rzek realizowane są od stycznia dwa tysiące szóstego roku. Wszystkie działania rozpoczął międzynarodowy projekt InWater – wykorzystanie śródlądowych dróg wodnych dla rozwoju regionalnego. Projekt InWater to element inicjatywy wspólnotowej Interreg trzy B regionu Morza Bałtyckiego. Uczestnikami projektu byli Niemcy, Polska, Litwa i Rosja, a wszystko prowadziło do budowy wodnej autostrady łączącej Holandię z Rosją.